Jak TommyLiDżons w Ściganym.
Będę!
No!
Serwus wszystkim. Dzisiaj biorę się za orkę pod rzepak. Każdy już dawno posiał, ale ja dopiero <laughs> zaczynam. Wczoraj w sumie jeszcze kosiłem bobik, jak ktoś oglądał odcinek wcześniejszy, to tam było. A dzisiaj biorę się za orkę. Tak to już wygląda. Ziemia taka ma w sumie w sobie wilgoć. Chyba przejadę tylko raz agregatem, od razu z siewnikiem to na raz. Nie będę tego jeszcze wysuszał. Wiadomo, tygrys jeździ sobie z takim pługiem AWMAG. O, 4 skipki jest. Naklejeczka tematyczna jest. O, jak ktoś ciekawy, to zapraszam. Będzie orka, będą siewy, sianie nawozu. Także jest co dzisiaj robić. Zapraszam. O, kurzy się. Nie wiem, jak to kurwa ma być. Dobra. Palimy grzmota. Palił chyba łącznik. O, wyłączymy. Łącznik przy tłumiku chyba się przypalił, bo gdzieś to dym spod maski wali. A więc co? Jedziemy. Zaczynam sobie od szósteczki. Napęd, przedni auto. Blokada tylnego mostu auto. Dajemy do przodu. Z szósteczki. Pług się zagłębia. Siódemeczkę. O, i fajnie to idzie. Myślałem, że będzie gorzej, ale fajnie kryje. Tutaj było po koszeniu zrobione raz talerzówką. Rozsiane było wapno. I nie ma tu jakichś takich przerażających wschodów, że bizon tak wygubił dużo. Także chyba dobrze ustawiony był. Strat większych nie było. Różne są po bizonach ścierniska. No ale akurat mojego mogę pochwalić. Ciasny Wiesio dał sobie radę. Dzisiaj mam taki plan, żeby sobie tam ponad 3 hektary zaorać. Jadę później w to po górze rozsieję nawóz. Nawóz się nazywa chyba Dominator.
Mam już w rozsiewaczu wsypany. I tak jak mówię, to założę jeszcze, potem pojadę sobie tam niżej 80 ary, sobie założę. Wpadam z nawozem, ustawiam siewnik i siejemy. Nieważne do której trzeba zasiać, bo ta wilgoć jakaś tam jest. Przesuszać nie będę niczym równał jeszcze raz, bo to bez sensu. Niby przy jakieś tam deszcze mają być, ale lepiej, żeby to ziareczko sobie tak przez noc poleżało, może w wilgotnej ziemi. Tak będę cyrklował, żeby to siać w nocy. Głębokość nie wiem jaka to jest, no ale chyba z 25 cm może być. O! Jakaś glinka. Aż zwolnił. <clears throat> Na tych górkach tak może być. Ja tutaj w sumie orzę pierwszy raz. Pole mam trzeci rok, ale orzę pierwszy raz, bo pod pszeniczki ja nie orzę. O, to się kurde wyorało ładnie. Ale to nic. Za wilgotnego się to rozbije i będzie dobrze. Także kończę to, wpadam na jeszcze jedną działeczkę i lecimy z nawozem.
A few moments later.
Już poorane, pierwsza działeczka, na którą orałem. O, ziemia jest w miarę wilgotna. To może proch, ale to jest wilgotna. Przejdzie przez agregat, od razu się zasieje. To będzie ok. Rozsiewacz mamy podpięty. Dwa big bagi, 600 kilo. Jeden się mieści, czyli 1200. Granulka, jak widać. Zobaczymy. Mniej więcej ustawiłem na jakieś 300 może. No ale taka granulka jest troszkę mniej, jedna mniejsza, druga większa, to się zobaczy. O, siadamy, kurde, w babeczkę. O, od słońca możemy sobie... Kurde, jak to zrobić? O! O, może być. Dobra. Ogień! Włączamy sobie cyk. Wałeczek. Jak to się włączy. Jest. Już się kręci. Nie wiem, spróbuję dwójką. Może szosową. Nie wiem, ile to będzie leciało. O, mięciutko.
Dobra. Chyba dawka jest ok. Ale ładnie wchodzą koła w to orane. Widzę, że dorzuca, nawet może przyrzuca troszkę. Troszkę obniżymy. Dwójeczka szosowa. Jedziemy. Hektar 40 tutaj jest. I od tego kawałeczka też będę pierwszy zaczynał sianie rzepaku. Przyjedziemy tutaj jako pierwsze miejsce będzie to. Dzisiaj chyba się szykuje nocka, ale aby zasiać to, jutro trzeba się brać i orać następne kawałeczki. O! Można posłuchać, jak chodzi babka. Okej, o, siejemy. O! Już jakieś ptactwo się czai, ale to nawóz sobie mogą jeść na zdrowie. Potem może ich trochę palić rura, jakby dziobnęła takiego czegoś. <laughs> Już teraz kawałeczek został 80 ary. Chyba nawet zamierzona dawka się uda, bo to już jest trzeci hektar, ponad 3 hektary obsiane. Także dawka raczej by powinna być dobra. Trzeba jechać, wyciągać siewnik, nastawiać ile trzeba wysiać. No i trzeba przyjeżdżać i siać. Tam się coś chmurzy, ale może to tylko takie chmurki bezdeszczowe. Oby się udało to posiać dzisiaj tutaj te 3,5 hektara. To będzie mniej na jutro. No. Sianie nawozu jak to sianie nawozu. Aby za dużo nie ustawić i za mało. Aby nie zabrakło. W porządeczku. Jadę, zabieram tygrysa i już po próbie kręconej widzimy się na polu. Serwusik. Jesteśmy z powrotem już w polu, tym razem siejemy. Już nocka jest dobra. Było tylko zaorane. Różne są fragmenty, lepsze, gorsze. A później wygląda to tak.
Fajnie porozbijane. Wilgoć jest. Sobie ziarko, tak jak wspominałem, poleży w mokrym całą noc. O, i taki agregacik jest tutaj. Rozbija te bryłki, taki wałeczek. Dwa rzędy zębów. Wał Parkera. Parkera, kurde. Jakoś tak. No. I te kółeczko robią największą robotę. Ziareczko sobie wpadnie, kółeczko sobie dogniecie. Tak o, no to jest wilgotne. Także jakaś wilgoć jest w ziemi. Grabeczki są podniesione. Dobra, trzeba siadać i działać. Już założę na dyńkę tylko. Pokażę, jak to wygląda. Dobra. O. Jeżdżam sobie do końca. Zrzucam sobie agregacik. Zrzucam siewniczek. Siódemeczka, ósemeczka i gonię. 7 na godzinę, tak jeżdżę koło 8. O. Tak ja jeżdżę raz przy razie bez znacznika, bo ten siewnik jest 2,5 metra, niewiele więcej niż ten ciągniczek. Także bez żadnych znaczników, raz koło razu sobie latam. Różnie jest zaorane, czasami tam jest jakaś glinka, to są takie większe fragmenty tej ziemi, ale po tym agregaciku jak przyjedzie, potnie, rozgniecie, potem jeszcze te są talerzowe sekcje wysiewające, no to tam sobie jeszcze dodatkowo to tam potnie i poprzesuwa, tak żeby było dobrze. Tak jak mówię, wilgoć jest. Dobry pomysł był z tym, żeby to zaorać. Nawóz widać jest zasiany i od razu, żeby sobie z tym jechać, zasiać w nocy, a od rana jutro można dalej orać. Następne kawałeczki, siać nawozy i siać rzepaczek. Dzisiaj jest, zaraz, jest godzina 22:25, a jest dzisiaj, aha, który września? 8. 8 września. Może i późny to jest termin, ale jak będzie wilgoć, trzymają być deszcze, zejdzie. Lepiej tak niż było zasiać w suche. A to jeszcze, no chociaż ta wilgoć jakaś tam jest. W sumie niby to miało być sucho, sucho, a w środku jest. No i mówię, zostają tylko te kółeczka, widać takie są te rządeczki. I grabki już nie grabią, żeby on sobie szybko mógł powschodzić. O, i już dojechaliśmy do końca. Na szósteczkę.
O. Tak sobie go troszkę zarzucam, żeby tymi grabkami nie zaczepić. Guziczek w górę. I już można się nawracać i pakować w drugą stronę. Dużo prościej jest, jak jest droga z jednej i z drugiej strony, to mniej jest zachodu, bo już taką działkę zasiałem hektar 43. To tam właśnie trzeba było z jednej strony jest droga, z drugiej strony jest takie pola, już są, tak jakbym ja mam wzdłuż, a potem już idą w poprzek i trzeba było się nakręcić, namotać. O. A tu sobie malutku wjadę, siewniczek opuszczę, guziczek. O, pomału sobie schodzi, sobie ustawiłem, żeby tam za szybko mi to nie spadało, żeby nie tłukło się to wszystko, bo to zaraz wiadomo, wszędzie się wyrabia. A po co to? Jest czas, jest noc cała, ho, ho, ho! Do rana można zasiać i zasiać, ale jeszcze w sumie ten kawałeczek został. Tu druga połowa jest już w sumie zasiana. Teraz pojechałem z drugiej strony miedzy, bo na środku to rozorałem. No i tam potem będę musiał wyrównać, więc dlatego jadę na razie tutaj. Ile mi starczy takiej jednej odmiany, jeszcze będę zmieniał odmianę. Albo dosypię, albo nie. Tak jest, bo można powiedzieć na styk, ale nie będę ryzykował, bo później zabraknie, po wschodzie jeden rządek będzie, drugi nie, bez sensu. Nawet jak się troszkę wymiesza jeden z drugim, to nie będzie przeszkadzało. No i ślady są po 80, nawet sporo wymięło. Znaczy koła się pozapadały, bo i z przodu jest obciążnik i z tyłu tam było wsypane ponad tonę, tonę 200, to już może nie było tyle, ale jeszcze było jakieś 900 kg i też to troszkę wgniatało. No i widać, nie wiem jak widać, chyba widać. Ładnie jest zrobione. Te bryłki są fajnie porozminane, w sumie tak rzepaku nie siałem, tylko zawsze jeszcze to równałem, no i siałem tym co teraz, ale wcześniej było jeszcze równane. Albo talerzówką, albo czymś tam. Szkoda tej wilgoci, deszcze niby mają być, ale jakby nie było. Nieraz miały być, a nie było, albo odwrotnie. No, na żniwach trzeba było kosić, to lało. Teraz trzeba siać, to sucho. Rolnikowi zawsze źle i zawsze narzeka. Chwila, moment i już jesteśmy z drugiej strony. Także ja już nie zanudzam. Widać jak to wygląda, jak to się wszystko ładnie rozkruszyło. Od razu workę, także jeszcze później się połączę. Bo tutaj nic nowego już się nie będzie działo. Cały czas to samo aż do końca. Siódemeczka, szósteczka, guziczek.
Siewniczek. A, co ja to robię? Dobra, siewniczek tu. Bo jak orze, to tym sobie potencjometrem. Tam czasami trzeba głębiej, czasami jak pług wyłazi. Czasami trzeba troszkę mniej, jak za bardzo przednia skiba pójdzie. I tak z przyzwyczajenia z tego orania tym kręcę. Ale już będę się starał tym. Bo to i tak już na jedną głębokość ustawione. Niech sobie to tam gania. Dobra, jadę dalej. Godzina wyraźnie po północy. Trzeba kończyć zmagania na dzisiaj. 3,5 hektarka zasiane jest. Także trzeba jutro rano wstawać i działać dalej. Nie wiem, co z tym powietrzem, czy po prostu jego tu mało jest. No mam nadzieję, bo z dwóch stron jest podobnie. Jeszcze tylko brakuje, żeby kapeć był, albo jeden, albo dwa nawet. O! Tutaj w tym siedzi, ale jakoś tego powietrza jest mało. Dobra. Mam nadzieję, że to jednak tylko trzeba dopompować, a nie będzie trzeba robić kapcia jutro. Bo tutaj jak wchodzi, to jest... Sam to dorobiłem i nie wiem, czy to po prostu nie jest za daleko. Że to za bardzo tego nie dociska i gdzieś tam nie przyszczypnęło dętki. Dobra. Jutro się będziemy tym martwić. Także dzięki za oglądanie. Komu się podobało, może łapeczkę zostawić, zasubskrybować. A jeżeli nie, to fajnie, że tu byliście do końca. Trzymajcie się i do zobaczenia wkrótce. Na razie. Ciao!